No witajcie, witajcie, to znowu my.
Cześć, my cesarzowie zresztą.
Tak, jak obiecaliśmy, dotarliśmy do Pałacu Letniego, tutaj za nami fragment tego pałacu.
Tak jest. Tak, to jeden fragment, tutaj za innymi nami drugi fragment, a tam za nami taki właśnie fragment Pekinu.
I jeszcze tam za nami Pekin cały. Tak. No, prawo moralne w nas, ale to już pewnie wiecie. No i teraz, e, cóż, e, generalnie tak sobie tutaj odpoczywamy, dość przyjemne jest to miejsce, takie letnie, właśnie, no, w sam raz na lato.
Zwiedzamy sobie ten pałac, tak. Tak, nie, nie, nie za gorące, nie za zimne, takie właśnie, właśnie akurat.
Tak, tak. No i co? No nie wiem, co dalej będziemy robić. Chyba dzisiaj już nic. A jutro, jutro nie powiem co, to już będzie w następnym odcinku.
Chyba nie. Niespodzianka, ale jeśli się domyślacie, piszcie w komentarzach.
Piszcie koniecznie, tak jak zawsze pisaliście.
Tak, bardzo miło się nam czytawać, to trzeba przez to przebrnąć, ale to jest, to jest, to jest, to jest miłe, tak?
I... Ale, ale to jest miła, miły obowiązek, tak. No i tyle wydaje mi się, że co no.
I tyle, no.
Na razie.
Cześć!